Dzień dobry. My właśnie wstaliśmy. Słoneczko już pomału wschodzi. O, tam. I dzisiejsza noc była bardzo deszczowa. Obudził nas straszny deszcz, burza i wiatr. Wiatr był tak silny, że aż bujało ciężarówką. Więc takie przygody dzisiejszej nocy, ale zaczynamy ten dzień na truckstopie w Arizonie i jedziemy na drugi koniec Stanów, ale dzisiaj jeszcze po drodze będziemy nocować, nie wiem, chyba w Teksasie. To jeszcze zobaczymy. Dam wam znać, a na razie miłego dnia.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Tak jak już wam wspominałam, dzisiaj w nocy był straszny deszcz i zobaczcie, jesteśmy na pustyni i znowu pada.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.
Zatrzymaliśmy się na krótki postój. Jesteśmy na resterii i powiem Wam, że jest w remoncie, ale jest bardzo tutaj zalesiona ta resteria. Jak ją odremontują, to może być bardzo fajne miejsce, ponieważ są piękne świerki i bardzo ładnie pachnie.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun, press my face to the back, all the pillars that stack, and hold up the sun. And hold up the sun. And hold up the sun. And hold up the
Zatrzymaliśmy się w Travel Center Indian Navajo. Jesteśmy przy sławnej, historycznej drodze numer 66. I tutaj właśnie znajduje się to centrum indiańskie. Idziemy do środka zobaczyć, jak to wygląda.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. To be free, be away. Big breath that you can't fake. Once you've begun. And hold up the sun. And hold up the sun. And hold up the sun.
Jak widzieliście, w sklepiku można kupić pamiątki, wyroby ręcznie robione przez Indian, więc zakupiliśmy jakieś drobne pamiąteczki i idziemy teraz jeszcze na stację kupić sobie coś do przekąszenia, ponieważ tutaj no, niestety nic nie było, były same tylko snaki i no, dużo wyrobów Indian, biżuterii dzbanuszków i tym podobnych rzeczy, które widzieliście już.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. And hold up the sun.
Jedziemy teraz centralnie na burzę, gdzie przed nami jak jest ciemno i widać smugi deszczu oraz co jakiś czas pojawia się piorun.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.
Zobaczcie, jak przed nami autostrada kończy się w niebie.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun. And hold up the sun.
Dzisiaj cały dzień wokół nas kręcą się burze. Teraz jedna jest po prawej stronie, druga po lewej. Już widzieliście, mijaliśmy dwie wcześniej, więc dzisiaj jest burzowo-deszczowy dzień.
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold up the sun.